SP9DVQ, Delta Lima, SP9 Roman Karol, fajnie Andrzej, no nie ma problemu, dobra, to miło, że się odezwałeś, no super, super, rewelacyjnie, że to tak pracuje i czynicie tam jakieś modernizacje na przemienniku, także no, od czasu do czasu wskazane, wiadomo. Także to wyskakuj tam z samochodu, ewentualnie, no ja sobie tutaj też jeszcze coś, jakąś kolację ustrugam i no, radio tutaj praktycznie cały czas załączone mam i ja w międzyczasie też obserwuję na linku, czy jest połączone, czy rozłączone, także no na razie bez kłopotu, jak słychać. SP9DVQ, Delta Lima, Sierra Papa 9, Romeo Kilo.
Zobaczcie, tutaj przemiennik nie ma żadnego limitu czasowego, także stacja, jeżeli się rozłączy, to przyczyna jest inna albo przez jakąś złośliwość, to się też już niestety zdarza, no ale nie mam na to wpływu. Natomiast limitu czasowego nie ma żadnego. Także pozdrawiam, ewentualnie do usłyszenia Delta Lima SP9RK, SP9.
Także pozdrawiam, ewentualnie do usłyszenia. Delta Lima S, K.